Aby wydrukować szablony w skali jeden do jeden, wystarczy kliknąć prawym klawiszem na schody, wybrać wydruk szablonów jeden do jeden, rozwinąć gałąź ze schodami. Mogę poszczególne elementy puścić do wydruku lub zaznaczyć całe schody, aby po chwili mieć podgląd mojego wydruku, który za chwileczkę zostanie wysłany do plottera. Program umożliwia także drukowanie szablonów na drukarkach igłowych formatu A trzy. Wtedy te elementy nie są rozkładane tak jak w tym przypadku na całej szerokości papieru, tylko puszczane jeden za drugim wzdłuż papieru szerokości trzydziestu trzech centymetrów.